To balon Jokera. Do czego ma służyć? Lepiej go przebijmy, zanim wyrządzi jakieś szkody. Ech, był napełniony wodą. Jak sytuacja w jaskini?
Szefie, zalało nas!
Natychmiast uruchom procedurę ewakuacyjną.
Procedura ewakuacyjna wdrożona! Musimy stąd uciekać!
Czy wszyscy słyszeli? Jedziemy!
Płyta główna batkomputera nie może zamoknąć.
Mam płytę główną. Dobrze, co teraz? Ona nie może zamoknąć. Myśl, Mo, myśl! Chwila, moment. Tak, już wiem! Rety, czuję się dziwnie.
Mam cię, Mo! Co mamy teraz robić?
Eee, co się stało? Gdzie ja jestem?
Bat jaskinia została zalana, ale udało ci się w porę przetransportować pojazdy.
Eee, to gdzie my jesteśmy?
Na parkingu Wayne Industries w centrum miasta. Powiedz, gdzie ukryłeś Batkomputer?
Witaj, Batmanie. Jak mogę ci pomóc?
Hmm.
To jedyny pomysł, na jaki wpadłem.
Mogę funkcjonować w ciele Mo, dopóki nie wrócimy do jaskini.
Choć y, to nie jest zbyt komfortowe.
No cóż, cieszę się, że nic wam nie jest. Spróbuję z pomocą Batmobilu wytropić Jokera. Póki jaskinia nie wyschnie, będziecie musieli pozostać tutaj. Wiem, że to niełatwe, ale musicie sobie poradzić.
Tak jest, kapitanie!
Mo, Batman nie jest kapitanem, tylko bohaterem.
A więc, kapitanie bohaterze.
O rety, co to za miejsce? Jest tu naprawdę zimno.
A, wredne znaki. No i te wszystkie miejsca parkingowe są za ciasne. Jak ja mam się tutaj zmieścić?
No i jak niby mamy tu trenować? Tu nie można się nawet rozpędzić.
Nie mam zielonego pojęcia, jak się tutaj poruszać. Au! Czuję się jak w jakiejś pułapce.
Zaczynam naprawdę tęsknić za domem.
Posłuchajcie, kochani. Wiem, że to miejsce wydaje się wam bardzo dziwne, ale dopóki jaskinia nie wyschnie i Batman nie dowie się, jaki jest plan Jokera, ten parking to nasz dom. Udało mi się ustalić, że balon Jokera nadleciał od strony doków w Gotham.
To raczej nam udało się ustalić.
Przyjąłem.
Hmm.
O?
Złapię cię.
Nie byłbym tego taki pewien.
E? Batłódź aktywacja. A niech to. Wystarczy, że kilka balonów wybuchnie nad Gotham i całe miasto zalane.